Hej wszystkim, mam na imię Martyna, a to jest mój kanał na YouTube, na którym Was serdecznie dzisiaj witam. Dzisiaj mamy piękną pogodę, jest słońce, mam nadzieję, że jest ciepło na podwórku, choć jeszcze tam nie byłam, ale niedługo idę ze swoim psem na spacer, także mam nadzieję, że sobie wygodnie i miło pospacerujemy. Także dzisiaj zapraszam Was na filmik z cyklu otwieranie paczek z AliExpress. Mam dzisiaj dla Was trzy paczuszki, w tym jedną sukienkę, co udało mi się wyczytać na paczce. Także jestem bardzo ciekawa, jak będę wyglądała w tej sukience i czy wybrałam odpowiedni rozmiar. Nie wiem, która to sukienka, bo zamówiłam bodajże dwie. Także któraś po prostu dzisiaj w końcu do mnie dotarła. Właściwie nie dzisiaj, bo leży już chyba od tygodnia i czeka na otwarcie. Naprawdę nie wiem, jak to robię, że tyle czasu wytrzymuję, nie otwierając paczek. Zazwyczaj zanim zaczęłam kręcić tutaj te filmy, musiałam od razu, jak tylko przychodził listonosz, to od razu biegłam do skrzynki zobaczyć, co tu do mnie dotarło i od razu to wręcz jeszcze na schodach rozrywałam. A teraz niestety muszę czekać. Nie wiem, jak ja to robię, nie wiem, ale w końcu jest. W końcu do mnie, w końcu nadszedł ten dzień i mogę Wam się tutaj pochwalić, co do mnie dotarło. Także właśnie już sięgam po paczkę i właśnie zacznijmy od tej sukienki, bo nie wiem, która, nie wiem, chciałabym już w końcu zobaczyć, co to jest. Ceny napiszę Wam tutaj po prostu jak przy otwieraniu, do każdej rzeczy osobno, bo po prostu się nie przygotowałam i nie zapisałam tego. Ej, doszła do mnie ta sukienka, którą zamówiłam znacznie później, bo zamówiłam ją, myślałam, że to ta, którą zamówiłam na 11 listopada, ale nie, to jest ta, którą zamówiłam na Black Friday i jestem bardzo mocno zaskoczona. Także to jest sukienka, którą zobaczyłam na jednym z kanałów, Clothes Crush. Także bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, jeżeli kiedyś będziesz mnie oglądać. Tam właśnie dziewczyna bardzo fajnie w niej wyglądała i pomyślałam sobie, że za taką cenę sukienka, która jest bawełniana i która się nadaje tak naprawdę i na teraz, na tą pogodę i na wiosnę, lato, jesień, na każdą porę roku, za chyba 13 euro, to naprawdę jest bardzo dobra cena. Mówię w euro, ponieważ mieszkam w Niemczech, jeżeli jeszcze nie oglądaliście moich wcześniejszych filmików, do czego bardzo serdecznie zachęcam. Tak, już ją wyjmę z tej folii.
Wybrałam kolor granatowy, ponieważ ten mi najbardziej odpowiadał. Był jeszcze bordowy i chyba zielony, ale jakoś granatowy mi najbardziej odpowiadał. Jest to taka sukieneczka midi za kolanko. Bardzo ładnie wykonana, bardzo fajny tutaj taki wzorek. Mam nadzieję, że to widać. Jest cała w takim wzorku. Jest oczywiście bardzo mocno pognieciona, ale to nic. Z przodu tutaj, z przedniej strony mamy podszewkę, natomiast z tyłu już tej podszewki nie ma, ale to nie jest duży problem przecież. Tutaj jest zapinana jeszcze dodatkowo na guziczek, także nie ma żadnego innego zamka. Tutaj z boku też nie i z drugiego też nie. Oczywiście tutaj również ma podszewkę na dole. Super. Na dole ma podszewkę i z przodu ma podszewkę, tylko na plecach tej podszewki brakuje. Ale to jakby nie jest minusem. Przecież tam nic i tak nie będzie widać. Dobrze, że z przodu ma, <laughs> to byłby większy problem. A skład... Nie ma żadnej metki? Szukam, szukam, nie ma metki. Ale to powinna być bawełna, bo jest naprawdę materiał bardzo fajny. Dziwna sytuacja, pomyślałam, że byłam przekonana, że ma. Jest tylko taka malutka meteczka z rozmiarem. Chyba że gdzieś tutaj, no nie wiem, jakbym ją przypadkiem znalazła, to dam znać. Ale nie ma. W każdym razie materiał jest naprawdę bardzo przyjemny i jest to na pewno bawełna, to nie nawet bez domieszki. To musi być bawełna, bo jest naprawdę bardzo, bardzo sympatyczny materiał. Także bardzo mocno polecam. Tak mi się bardzo podoba, tak jak mówię, na każdą porę roku tak naprawdę jest do nałożenia i więcej powiem, jak ją przymierzę. No i jestem w sukience. Bardzo mi się podoba ta sukienka, jest taka dziewczęca, letnia, zwiewna, taka na wiosnę w sam raz. Jest idealna, jest, no nie jest ciepła, bo po tych plecach trochę przez te dziurki wieje. Tak wygląda z tyłu. Podszewka jest troszeczkę krótsza, tutaj jest podszewka, natomiast tutaj mamy sukienkę do kolan. To można uznać za lekki minus, ale to już jak się doszukuje czegoś na siłę. Jest bardzo ładnie uszyta, tutaj ma takie odstające rękawki do góry. Super, naprawdę, bardzo mi się podoba, jest bardzo urocza. No oczywiście trzeba ją wyprasować, ale to upiorę i wtedy sobie już na spokojnie wyprasuję, no bo jednak trochę tutaj pracy trzeba włożyć, tym bardziej, że tutaj jest ona tak zakładana, więc to nie będzie takie proste.
Mam parownicę taką ręczną, więc może spróbuję tą parownicą ją wyprasować. Mam nadzieję, że pójdzie, bo naprawdę nie lubię prasowania. Super! Bardzo mi się podoba. Podszewka jest z przodu, bardzo ładny wzorek, taki lekko ażurowy. Śliczna jest, naprawdę bardzo mi się podoba. A Wam? Dajcie znać w komentarzach, jak obejrzycie, czy Wam się również podoba. Czy to jednak tylko mi? Nie wiem. Chociaż wydaje mi się, że kolor mi również pasuje. Jak Wam się podoba moja opaska? Mierzyłam ją bodajże w drugim filmie i wtedy nie miałam do niej jakoś przekonania. Natomiast teraz jakoś nie podobało mi się, jak mi się włosy dzisiaj układały i po prostu nałożyłam ją tak od niechcenia i w sumie mi się podoba. Także naprawdę, mimo tego, że nie trzyma, no to jakby jak tak się nałoży tak na luzie, no to spoko mi się wydaje i przede wszystkim fajnie, bo mi nie idą włosy do oczu, także to jest najważniejsze. Strasznie tego nie lubię. Bardzo najlepsza fryzura to w ogóle w kucyku i hej do przodu. Także tutaj mam taką malusieńką paczuszkę, taką malutką, cieniutką, taką rzecz, nie wiem, co ja w niej tutaj zamówiłam. Akurat ten tutaj jest zaklejone naklejką opis zawartości. Aha! Okej. To są takie karty, które mają ochraniać naszą kartę płatniczą, taką zbliżeniową, przed okradzeniem jej po prostu. Są takie czytniki, którymi ktoś może nam po prostu zabrać to, co mamy na swoim koncie w danym momencie. Przez te właśnie karty płatnicze, które są bezdotykowe, to jest bardzo po prostu możliwe. I chciałam sprawdzić, sprawdzę w sklepie po prostu, czy to działa na swojej karcie. Jeżeli przyłożę do czytnika i nie będzie można zapłacić, to dam Wam znać, że faktycznie działa. Zamówiłam sobie taki w kolorze holo, a drugą zamówiłam złotą. Słaby był wybór kolorów, bo najchętniej zamówiłabym czarne, ale nie było chyba czarnych, także zamówiłam dlatego takie kolory. No, co tu więcej mówić. Stosunkowo były dość drogie, ponieważ każda kosztowała 90 parę centów za taki malutki kawałek folijki. Także co, nie wiem, ile to kosztuje normalnie w sklepie, dla każdego po prostu coś na tym Ali można znaleźć. Ja pomyślałam, że sprawdzę, czy to w ogóle działa. I tak, dzięki kocie, że mi sukienkę w swojej sierści robisz. Puść to. Ojej.
Tak. Jak ma się kota w domu białego, to wszystko jest kotem. Już wyhaczyłam, gdzie to położyłam. Przechodzimy do następnej rzeczy, do ostatniej rzeczy, bo dzisiaj miałam tylko 3 paczuszki. A i wiem, co to jest. Wiem, co to jest. To są... Już rozpakuję i Wam powiem, żeby Wam nie psuć niespodzianki. Mam nadzieję, przynajmniej jak ja oglądam inne filmy, to czuję się trochę, jakbym sama rozpakowywała te rzeczy i zastanawiała się, o, co to dzisiaj do mnie przyszło. Albo fajne, albo niefajne. Cóż to jest? Aha. No i przy okazji rozcięłam ich opakowanie, bo było razem zaklejone. O, powinno być tak. Przyszły w takiej folii bąbelkowej. Nie. Kotek. Szaleństwo. Rozcięłam tą torebkę, w którą były zapakowane. Są to szczoteczki bambusowe. O Jezu, jakie mięciusie. Naprawdę są super miękkie. Zamówiłam 10 sztuk, żeby po prostu, bo najbardziej się kalkulowało, a pomyślałam, że też po co później zamawiać jeszcze raz. Zamówiłam po raz pierwszy. Tutaj patrzę, o, już wyrwałam. Zamówiłam po raz pierwszy i po prostu, żeby stestować i przy okazji jeszcze rozdać po rodzinie, żeby każdy mógł sobie zobaczyć, czy to dobre, czy to niedobre. Szczoteczki są bardzo fajnie wykonane, to jest bambusowe, to jest jakiś no, plastik, tak, jakieś tworzywo. Super, naprawdę są leciutkie, mięciutkie. Nie wiem, czy to widać, ale tak bardzo fajne. Trzeba będzie i tak wyparzyć we wrzątku. Zawsze to robię z nowymi szczoteczkami ze sklepu również je wyparzam. Właściwie wszystko, co kupuję, co się nadaje do, nie wiem, kubki na przykład, szklanki, to też zawsze wszystko wyparzam. Także to jakby nie widzę tutaj problemu, że to przyszło do mnie z Chin. Jeżeli ktoś ma z tym problem, to powinien zmienić myślenie. Tak naprawdę wszystko, co kupujemy w sklepie, większość rzeczy, to jeżeli sprawdzi się na miejsce produkcji, to są to Chiny, Bangladesz, inne miejsca, w których po prostu produkcja jest bardzo tania. Także to nie ma żadnego dla mnie znaczenia, że zamawiam to akurat na Ali. Także szczoteczki są super, zamówiłam 10 sztuk, 2, 4, 6, 8, 10 do mnie dotarło. Główki są w różnych kolorach, także nie ma problemu, żeby w rodzinie na przykład czteroosobowej każdy miał inny kolor.
No jest problem. <laughs> Bo są... Nie, przepraszam, nie ma problemu. Tak, mamy tutaj kolor biały, czarny, taki beżowy, jasny brąz i ciemny brąz. Także każdy ma dla siebie inny kolor. Super. Jest to dla mnie po prostu taka alternatywa dla normalnych szczoteczek, bo jakby nie było, to jednak troszeczkę mniej plastiku zużyję. Przychodzą do nas, tak jak mówiłam, w jednej folii, także tej folii też nie ma dużo. Zresztą to, co przychodzi do sklepu, to zawsze jest również zapakowane jeszcze wszystko w oddzielne folie i tych folii jest tak naprawdę tak samo, jak zamawiamy z Chin, moim zdaniem. Także tym optymistycznym akcentem kończę dzisiaj swój ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że coś sobie z tych rzeczy zamówicie, coś może Wam wpadło w oko i mam nadzieję, że będziecie się później tak samo z tego cieszyć jak ja. A szczoteczki to za jakiś czas mogę po prostu zrobić recenzję. Mam jeszcze kilka rzeczy takich typowo łazienkowych, do pielęgnacji na przykład twarzy, które mogłabym po prostu zrecenzować, także może za jakiś czas zrobię taki filmik, jak poużywam trochę tej szczoteczki, powiem po prostu, czy widzę jakąś różnicę od tych takich sklepowych, czy nie. Właściwie jaka to może być różnica, też nie wiem, ale mogę spróbować po prostu. No i na pewno z tymi kartami, z tymi ochraniaczami kart, które mają właśnie nie przepuszczać naszych danych, też dam znać, czy w sklepie po prostu jak miałam włożoną tą kartę, czy udało mi się zapłacić, czy nie. Zapraszam Was do subskrypcji, żebyście nie przegapili żadnego mojego filmu, a następny postaram się już zrobić wkrótce, bo jeszcze kilka paczek na mnie czeka. I oczywiście jeszcze wiele, wiele, wiele do mnie idzie i zamówiłam też coś z innej strony, także też Wam dam znać, jak do mnie dotrze, bo podobno ma dotrzeć do mnie do 8 stycznia. Także dosyć szybko, bo zamówiłam to wczoraj, 17 był wczoraj, także 17 grudnia, także będzie czas oczekiwania wynosił około 3 tygodni, także to jest dosyć szybko. A zamówiłam to również z Chin. Zobaczymy. Dam znać, a tymczasem życzę Wam wszystkim miłego dnia i oczywiście wielu uśmiechu i radości. I do następnego razu. Pa!